Witajcie drodzy. Punktem takim wyjściowym do tego słowa wstępnego będzie tekst Ewangelii Mateusza, to jest dwudziesty drugi rozdział, tak zwane podobieństwo o uczcie weselnej. Będę je czytał od pierwszego wersetu. A Jezus odpowiadając, a Jezus odpowiadając mówił do nich znowu w podobieństwach tymi słowy. Podobne jest Królestwo Niebios do pewnego króla, który sprawił wesele swemu synowi. I posłał swe sługi, aby wezwali zaproszonych na wesele, ale ci nie chcieli przyjść. Znowu posłał inne sługi, mówiąc: powiedzcie zaproszonym, oto ucztę moją przygotowałem, woły moje i bydło tuczne pobito i wszystko jest gotowe, pójdźcie na wesele. Ale oni, nie dbając o to, odeszli, jeden do własnej roli, drugi do swego handlu, a pozostali, pochwyciwszy jego sługi, znieważyli i pozabijali ich. I rozgniewał się król, a wysławszy swe wojsko, wytracił owych morderców i miasto ich spalił. Wtedy rzecze sługom swoim: wesele wprawdzie jest gotowe, ale zaproszeni nie byli godni. Idźcie przeto na rozstajne drogi, a kogokolwiek spotkacie, zaproście na wesele. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których, których napotkali, złych i dobrych, i sala weselna zapełniła się gośćmi. A gdy wszedł król, aby przypatrzyć się gościom, ujrzał tam człowieka nieodzianego w szatę weselną. I rzecze do niego: przyjacielu, jak wszedłeś tutaj, nie mając szaty weselnej? A on oniemiał. Wtedy król rzekł sługom: zwiążcie mu nogi i ręce i wyrzućcie go do ciemności zewnętrznej. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Albowiem wielu jest wezwanych, ale mało wybranych. Jezus wypowiada swoje podobieństwa właśnie często, znaczy odnosząc je przede wszystkim do Królestwa Bożego, do Królestwa Niebios, ale w tych podobieństwach rysuje wspaniałe obrazy, nad którymi też można się zastanawiać. Tydzień temu stając tu też rozważałem to podobieństwo o, o siewcy, o różnych rodzajach gleby.
Dzisiaj gdzieś tym punktem wyjściowym jest, jest właśnie to podobieństwo o tej uczcie weselnej. Mamy tu obraz, obraz ludu, który odrzuca zaproszenie, zaproszenie na ucztę i też patrząc oczywiście na, na całość Biblii, na całość historii świata, jak najbardziej tu można właśnie zobaczyć obraz Izraela, Izraela, który w pierwszej kolejności odrzucił zbawienie, które właśnie było dla nich przygotowane, odrzucił zaproszenie, odrzucił Mesjasza. Ale też z tego podobieństwa widzimy ten obraz, że to właśnie gospodarz zaprasza i właśnie tak tłumacząc to gdzieś też ten obraz na, powiedzmy, na, na, żeby to było zrozumiałe, no to, to właśnie to Bóg jest tym, który, który wzywa, który powołuje, który zaprasza. I zauważmy, że gdy zaproszenie zostaje odrzucone przez jednych, jest nakaz, aby, aby iść i zapraszać dalej i zapraszać gdzieś tam na rozstajnych drogach kogokolwiek spotkacie. I tak ci słudzy też robią i ta sala weselna w końcu zapełnia się. Natomiast ten obraz pójścia właśnie na, na te rozstajne drogi też tak pokazuje, że, że Bóg często w swojej łasce wychodzi właśnie do ludzi może takich niepozornych dla tego świata, ale tacy ludzie właśnie też przyjmują zaproszenie. I w pierwszym liście Pawła do Koryntian czytamy takie słowa: Przypatrzcie się zatem sobie, bracia, kim jesteście według powołania waszego, że niewielu jest między wami mądrych według ciała, niewielu możnych, niewielu wysokiego rodu, ale to, co u świata głupiego, wybrał Bóg, aby zawstydzić mądrych, i to, co u świata słabego, wybrał Bóg, aby zawstydzić to, co mocne. I to, co jest niskiego rodu u świata, i, co, i to, co wzgardzone, wybrał Bóg. W ogóle to, co jest niczym, aby to, co jest czymś, unicestwić, aby żaden człowiek nie chełpił się przed obliczem Bożym. Ale wy dzięki Niemu jesteście w Chrystusie Jezusie, który stał się dla nas mądrością od Boga i sprawiedliwością, i poświęceniem, i odkupieniem, aby jak napisano, kto się chlubi, w Panu się chlubił. Ten tekst też właśnie pokazuje, że to Bóg jest tym, który inicjuje, który, który też wyposaża i który też wybiera właśnie często ludzi niepozornych, bo ci, którzy są mądrzy, w swojej mądrości odrzucają Boga. I też tak jak list do Rzymian mówi, mienili się mądrymi, a w końcu stali się głupimi, pogrążają się w ciemności i w swoich grzechach. Ale wracając do tego podobieństwa z właśnie z Ewangelii Mateusza, podobieństwa o tej uczcie weselnej. Zauważmy, że padło zaproszenie, przyszli, przyszli goście weselni i zauważmy, że widzimy tam człowieka, człowieka, który jest nieodziany w weselną szatę. Ten człowiek przyjął zaproszenie, ale jakimś cudem nie odział się w Bożą sprawiedliwość. I myślę, że też ten obraz pokazuje stan, może i obecny stan, powiedzmy, Kościoła, też wielu ludzi, którzy może w tym Kościele są, może gdzieś właśnie przyjęli zaproszenie, ale, ale nie są odziani w Bożą sprawiedliwość. Oni żyją jak chcą, żyją po swojemu. Gdzieś Bóg jest dla nich pewnym dodatkiem i też grzech, oszustwo grzechu sprawia to, że, że żyją jak żyją. I, i przyjdzie czas, kiedy też się zdziwią, tak, że, że może byli, że uważali o sobie, że są wierzący, ale Bóg to zweryfikuje. Serce tych ludzi stało się tępe. Oni gdzieś ulokowali swoje priorytety w tym świecie, w ułudzie bogactwa, w tym, co ten świat daje, w przyjemnościach i nie polegali na Bogu. Nie było w ich życiu rozwoju i przestali polegać na Jezusie Chrystusie. Poszli swoją drogą, podeptali też zbawienie, które Jezus przyniósł. I ten obraz właśnie tego człowieka jest taki bardzo wymowny. Ale też te, ta przypowieść, ona kończy się słowami: albowiem wielu jest wezwanych, ale mało wybranych. I tak teraz właśnie chciałbym się teraz skupić właśnie na tym temacie wybrania. Oczywiście debaty trwają, tak, jak to jest z tym wybraniem i, i różne są głosy i gdzieś też trwają pewne spory, tak, i jedni mówią, że Bóg właśnie jednych wybiera do zbawienia, a drudzy są od razu przegrani, drudzy idą na potępienie.
Jeszcze znowu jest ta druga strona, która właśnie mówi, że właśnie ten, kto odpowiada na Ewangelię, jest tym wybranym, a Bóg, widząc, co zrobi człowiek, właśnie widząc, że przyjmie tą Ewangelię, mówi właśnie o, o tych ludziach, że to są właśnie ci wybrani, bo Bóg to przewidział. I więc te, powiedzmy, różne stanowiska na ten temat są. Natomiast tu też pada pytanie, czy jak to pogodzić, bo przecież Bóg mówi, że chce, aby wszyscy ludzie doszli do poznania, do zbawienia, więc może wszyscy są wybrani. No i też pytanie, czy ci, którzy są wybrani, mogą odpaść. Patrząc na przykład na to, co Jezus mówi do swoich uczniów, czy nie dwunastu was wybrałem, a jednak jeden okazał się zdrajcą. To też takie pytanie, więc w różnych dziedzinach można temat wybrania rozważać i to jest oczywiście temat na, na, na kazanie, na wiele kazań. Na ten temat debatują dużo mądrzejsze głowy niż ja, więc może nie będę się na tym skupiał, tak? Ale trzeba zadać sobie pytanie, czy jest, czy jeżeli ktoś jest wybrany, to czy jest to dostrzegalne w jego życiu? I przejdę teraz do pierwszego listu Pawła do Tesaloniczan. Ja te słowa tydzień temu czytałem, natomiast wtedy pominąłem jeden werset i dzisiaj chciałem do niego wrócić, bo też to, co tam jest napisane, jest bardzo ważne. Więc pierwszy list Pawła do Tesaloniczan to jest pierwszy rozdział i od wersetu czwartego będę czytał. Wiedząc, bracia umiłowani przez Boga, że zostaliście wybrani, gdyż Ewangelia zwiastowana wam przez nas doszła was nie tylko w słowie, lecz także w mocy i w Duchu Świętym i z wielką siłą przekonania. Wszak wiecie, jak wystąpiliście między wami przez wzgląd na was, a wy staliście się naśladowcami naszymi i Pana i przyjęliście słowo w wielkim uciśnieniu z radością Ducha Świętego, tak iż staliście się wzorem dla wszystkich wierzących w Macedonii i w Achai. Paweł nazywa Tesaloniczan wybranych, ale też mówi o nich wybranych właśnie na podstawie tego, że to, co usłyszeli, oni przyjęli. I widzimy, że Nie przyjęli tego słowa jako gdzieś tylko słowo ludzkie, ale uwierzyli Bogu i też to słowo doszło do nich w mocy. Tam działał Duch Święty i oni też stali się przykładem dla innych wierzących. Wystąpił ten owoc. Ja o tym już mówiłem też tydzień temu, ale właśnie życie człowieka też pokazuje, to jest dowodem na to, że faktycznie taki człowiek może mówić o sobie, że jest człowiekiem wybranym. I teraz pytanie, czy właśnie ten człowiek, który jest wybranym, co ma z tym zrobić? Czy ma o to dbać, czy też ma gdzieś tego pilnować? W Ewangelii Mateusza, kiedy Jezus zapowiada czasy końca, kiedy, kiedy mówi o tych czasach końca i kiedy opisuje te czasy, tam padają takie słowa na, to jest dwudziesty czwarty rozdział, dwudziesty czwarty werset. Powstaną bowiem fałszywi Mesjasze i fałszywi prorocy i czynić będą wszelkie znaki i cuda, aby o ile można zwieść i wybranych. Czytamy o tym, że nadejdzie taki czas, kiedy, kiedy nawet i tych wybranych jakieś cuda, jakieś znaki, jacyś fałszywi prorocy będą zwodzić. I oczywiście można powiedzieć, że to jest czas już tak zwanego wielkiego ucisku, że wtedy też już nie będzie Ducha Świętego, a więc też może temu to właśnie zwiedzenie nawet na tych wybranych przyjdzie. Ale też jest taki jeden niesamowity tekst. To jest drugi list apostoła Piotra i chciałbym, żebyśmy to teraz otworzyli. To jest pierwszy rozdział drugiego listu Piotra i wersety od trzeciego do jedenastego. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który według wielkiego miłosierdzia swego odrodził nas ku nadziei żywej przez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, ku dziedzictwu nieznikomemu i nieskalanemu i niezwiędłemu, jakie zachowane jest w niebie dla was, którzy mocą Bożą strzeżeni jesteście przez wiarę w zbawienie, przygotowane do objawienia się w czasie ostatecznym. Oczywiście przepraszam, bo to miał być drugi list Piotra od trzeciego, ale to też może taki wstęp. Natomiast drugi list, drugi list Piotra, przepraszam, od Od, pierwszy rozdział od trzeciego wersetu. Boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności przez poznanie tego, który nas powołał przez własną chwałę i cnotę, przez które darowane nam zostały drogie i największe obietnice, abyście przez nie stali uczestnikami się boskiej natury, uniknąwszy skażenia, jakie na tym świecie pociąga za sobą pożądliwość. I właśnie dlatego dołóżcie wszelkich starań i uzupełniajcie waszą wiarę cnotą, cnotę poznaniem, poznanie powściągliwością, powściągliwość wytrwaniem, wytrwanie pobożnością, pobożność braterstwem, braterstwo miłością. Jeśli je bowiem posiadacie i one się pomnażają, to nie dopuszczą do tego, abyście byli bezczynni i bezużyteczni w poznaniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Kto zaś ich nie ma, ten jest ślepy, krótkowzroczny i zapomniał, że został oczyszczony z dawniejszych swoich grzechów. Dlatego, bracia, tym bardziej dołóżcie starań, aby swoje powołanie i wybranie umocnić. Czyniąc to bowiem nigdy się nie potkniecie. W ten sposób będziecie mieli szeroko otwarte wejście do wiekuistego Królestwa Pana naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Człowiek, który został wybrany, który należy do Jezusa, żyje dzięki Bożej łasce, ale też jest wzywany do tego, aby dbać o to, co zostało mu powierzone. Właśnie dlatego Piotr tu też mówi, aby jeżeli jest ta wiara, to aby ją uzupełniać. I też Piotr przestrzega, że kto tego nie robi, ten może stać się bezczynny, bezużyteczny w poznawaniu Jezusa. Kto tego nie robi, ten jest ślepy, krótkowzroczny, zapomniał o tym, co też Chrystus dla niego zrobił. I dlatego Piotr mówi, dołóżcie wszelkich swoich starań, aby swoje powołanie i wybranie umacniać. A więc jeżeli jestem wybrany, to jak najbardziej dziękować Bogu za to, ale też zabiegać, trwać w tym i dokładać wszelkich starań, aby to powołanie i to wybranie umacniać. W Ewangelii Jana w szesnastym rozdziale mam takie słowa: to nie wy mnie wybraliście, lecz ja was wybrałem. I te słowa są wspaniałe, tak? I to też są takim powodem do wdzięczności Bogu. Natomiast też Jezus tam dalej mówi, ale też przeznaczyłem, właśnie wybrałem was, ale przeznaczyłem do tego, abyście szli i owoc w swoim życiu wydawali.
Patrząc na właśnie na temat wybrania, gdy czytam Słowo Boże, gdy czytam też o pierwszym Kościele, jakoś nie widzę w, w tym Kościele jakiegoś szczególnego zamieszania na ten temat, gdy, gdy się, nie wiem, rozważa, czy jak to jest z tym wybraniem dokładnie, ale raczej patrząc na to, co jest w Słowie Bożym, widzę dziękczynienie, dziękczynienie Bogu za to, co Bóg uczynił i też patrząc na nas, patrząc na nasze życie, też może podsumowując to, co powiedziałem, jeżeli jestem wybrany, to na pewno to widać w moim życiu, na pewno widać owoce mojego życia, tak jak to było u Tesaloniczan. I też jak najbardziej to wybranie umacniam, aby nie stać się krótkowzroczny, aby nie zostać ślepy, aby nie podeptać tego, co Chrystus dla mnie zrobił. I przede wszystkim, jeżeli chodzi o wybranie, to właśnie dziękuję Bogu. Dziękuję Bogu za to, że okazał mi łaskę, za to, że pochylił się nade mną, za to, że mnie wybrał, że też mogę być włączony w Jego wspaniały plan zbawienia. I tyle w zasadzie ode mnie. Też teraz przed nami czas uwielbienia. Niech to będzie też czas, kiedy faktycznie będziemy Bogu dziękować za Jego dzieło, którego dokonał w nas, jeżeli oczywiście jesteśmy w Jezusie Chrystusie. Na koniec jeszcze takie słowa. To jest pierwszy list Piotra, drugi rozdział i przeczytam od dziewiątego wersetu. Ale wy jesteście rodem wybranym, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem nabytym, abyście rozgłaszali cnoty tego, który was powołał z ciemności do cudownej swojej światłości. Wy, którzy niegdyś byliście nieludem, teraz jesteście ludem Bożym. Dla was niegdyś nie było zmiłowania, ale teraz zmiłowania dostąpiliście. Umiłowani, napominam was, abyście jako pielgrzymi i wychodźcy wstrzymywali się od cielesnych pożądliwości, które walczą przeciwko duszy. Prowadźcie wśród pogan życie nienaganne, aby ci, którzy was obmawiają jako złoczyńców, przypatrując się bliżej dobrym uczynkom, wysławiali Boga w dzień nawiedzenia. Amen.